Późnym popołudniem przebiliśmy osiemdziesiąt siedem tysięcy dolarów na Bitcoinie, pomimo tego, że zbliża się Death Cross, pomimo tego, że ta korekta hipotetycznie powinna się pogłębić. Rynek kwiecień otworzył bardzo ładnie, pomimo wczorajszego Prima Aprilis, rzeczywiście mieliśmy wzrosty, dzisiaj również mamy wzrosty i tym samym dwa dni z rzędu są obfite w zielony kolor. Dlatego sprawdźmy, czy ta hossa dalej może trwać pomimo tego skrajnie negatywnego sentymentu w pierwszym kwartale, przynajmniej w większości tego pierwszego kwartału, ponieważ luty i marzec były, mówiąc po prostu wprost, obleśne dla kryptowalutowych inwestorów. Zobaczmy, czy to, co się wydarzyło, neguje nam w jakiś sposób dalszy dobrobyt na rynku krypto i potencjał na wzrosty właśnie nawet nie tylko bitcoina, ale również i altcoinów, na czym fajnie by było tutaj oko zawiesić w momencie, gdyby zacząć w końcu po prostu rosły, bo na tym nam wszystkim zależy. Szczególnie tym, którzy w altcoinach są przynajmniej w paru procentach portfolio, bo to już coś. Więc po prostu przeanalizuję dla Was krótko i dosadnie formę takiej aktualizacji rynkowej, które bardzo lubicie, za i przeciw końcem hossy i tym, że mogłaby dalej trwać. Zobaczmy sobie, jak sytuacja po prostu strukturalnie wygląda i co teraz w trawie piszczy. Pamiętajcie, że te filmy kosztują mnie trochę pracy, nie da się ukryć, więc zostawcie kciuk w górę i subskrypcję na kanale, będzie mi bardzo miło. I od razu Wam powiem, dajcie znać, co sądzicie o tym pomyśle, też może być kciukiem w górę czy komentarzem, że w, może w przyszłym tygodniu, może za dwa tygodnie odpalam na Telegramie taką grupę, gdzie każdy z Was, kto jest ode mnie na Bybicie, a większość z Was już jest, jak nie jesteście, to się zarejestrujcie, link właśnie poniżej w opisie, w przypiętym poście na Telegramie. Będziecie mieli dostęp, wystarczy wpisać swój kod klienta do takiej grupy specjalnej, gdzie będą, słuchajcie, zagrania, jakieś tam opisy różnych wydarzeń na rynku, które są istotne i które będą bardziej pieczołowicie przygotowane na przykład niż tylko i wyłącznie u mnie na K D P. Będą analizy on-chainowe, będzie część kursu, tutaj Z P P, żebyście sobie zobaczyli, będzie kurs tradingowy, będzie również dostęp do spotkań na żywo, jakichś live'ów, zagrań od traderów, z którymi współpracuję, więc to wszystko będzie w jednym miejscu wraz z turniejami, różnymi giveawayami i właśnie spotkaniami też na żywo dla, dla osób, które je wygrają i które będę fundował. Będzie można się wtedy poznać, więc dajcie znać, czy dołączycie. Nic to nie kosztuje, na nic was nie naciągam. Jest to bezpłatne dla osób, które są w moim community, więc niedługo będzie więcej szczegółów. Mam nadzieję, że czekacie, bo będzie warto. Uwaga! Na boty i oszustów w komentarzach, na Instagramie, Telegramie i tak dalej. Nigdy nie napiszę do was o żadne pieniądze, czy z propozycją inwestowania za was. To wszystko scam. No więc dzisiaj te wszystkie rynki finansowe, nie da się ukryć, że żyły jednym wydarzeniem. Czyli chodzi tutaj oczywiście o Liberation Day, czyli Wielki Dzień Taryf. I to jest wstępny plan dnia na polski czas, jak to wyglądało od po prostu popołudnia. O piętnastej prezydent Trump się spotkał ze swoją ekspercką radą do spraw handlu. O siedemnastej trzydzieści sekretarz prasowa Caroline przedstawia zapowiedź historycznego ogłoszenia. O dwudziestej drugiej Jest przemówienie w Ogrodzie Różanym, w sumie było, bo oglądacie pewnie chwilę po tym czasie. Prezydent najpewniej ogłosi wprowadzenie taryf wzajemnych. Też są rozmowy z mediami, aktualnie trwają i oficjalna sesja zdjęciowa na nasz czas. Więc jak widzicie, najważniejsze jest to, że Trump zacznie swoją przemowę już po zamknięciu amerykańskiej giełdy. Więc z samego rana, na co musicie się przygotować, będą reagowały kryptowaluty, a rynki tradycyjne zareagują dopiero jutro, tak? I krypto z samego rana i teraz w nocy, bo nie zamyka się giełda, one cały czas są aktywne, więc to też fajnie nam tutaj pokazuje i w jakiś sposób koreluje ten fakt z tym, co potencjalnie może się wydarzyć na rynkach tradycyjnych. Więc ja ten film nagrywam koło dziewiętnastej, jeszcze przed oficjalnym ogłoszeniem Trumpa i czekam cierpliwie właśnie na to, jak zareaguje Bitcoin z altcoinami. Na ten moment wykres daje niejednoznaczne sygnały. Od grudnia jesteśmy w trendzie lokalnym spadkowym, robimy niższe dołki i szczyty, ale widać kilka rzeczy, które wskazują na potencjalne odwrócenie się trendu, bo na wykresie długoterminowym, czyli na jednodniówce, pojawia się bycza dywergencja, kiedy cena właśnie zrobiła niższy dołek, a R S I wyższy. I ponadto wskaźnik R S I póki co ciągle rośnie, co może sugerować, że jesteśmy właśnie świadkami zmiany trendu z powrotem na wzrostowy, ale z drugiej strony, jako taki negatyw, żeby nie było za przyjemnie, poziom tych siedemdziesięciu paru tysięcy dolarów jest cały czas w grze. Bo o tym poziomie wspominałem już kilkukrotnie. Był to retest A T H z marca dwudziestego czwartego roku oraz znajduje się tam bardzo ważny poziom on-chainowy, więc niewykluczone, że w kwietniu czeka nas jeszcze trochę bólu, chociaż nie jest to po prostu pewne. I według, e, też wielu danych on-chainowych właśnie krótkoterminowi posiadacze Bitcoina dalej są pod presją sprzedażową, o czym trochę wspominałem w ostatnim filmie o Ethereum. Jak nie widzieliście, zobaczcie sobie, tam był cały update tego, co z Etherem robię, po ile go sprzedaję, biorąc pod uwagę aktualne zdarzenia na rynku. Więc tutaj w razie kolejnej niepewności, strachu i F U D u, który na rynku by miał miejsce, to dalej ci krótkoterminowcy mogą sprzedawać Bitcoina aż do poziomu siedemdziesięciu jeden tysięcy dolarów, gdzie mamy po prostu bardzo solidne wsparcie. I kiedy na rynku przez wiele tygodni, wiecie, tutaj panował strach wśród właśnie inwestorów detalicznych i krótkoterminowych holderów, tak jak dzisiaj, gdy mamy czterdzieści cztery punkty na indeksie Fear and Greed, to za kulisami właśnie wielcy gracze akumulowali Bitcoina. Na przykład sam Tether nie zwątpił w fakt, że Bitcoin odbije i oczywiście oni są emitentem U S D T i właśnie tutaj wiecie, poinformowali o zakupie prawie dziewięciu tysięcy sztuk Bitcoina w pierwszym kwartale, łącznie wydali na to siedemset trzydzieści pięć milionów dolarów, a ta transakcja zwiększa liczbę Bitcoinów w ich portfelu do ponad stu tysięcy sztuk, które są obecnie warte ponad osiem miliardów dolarów z niezrealizowanym zyskiem na poziomie prawie czterech, więc zrobili prawie razy dwa na swojej inwestycji. Zakup ten też jest zgodny ze strategią Tethera, która polega na przeznaczaniu piętnastu procent kwartalnych zysków na akumulację Bitcoina, więc też widzicie, ile ta firma zarabia. A w zeszłym tygodniu kupowało również MicroStrategy. I to nie za grosze, bo Saylor nabył dodatkowe dwadzieścia dwa tysiące bitcoinów za około jeden przecinek dziewięć miliarda dolarów, po średniej cenie osiemdziesięciu siedmiu tysięcy za bitcoina właśnie w okresie od dwudziestego czwartego do trzydziestego marca oni kupowali. I obecnie posiadają ponad pięćset dwadzieścia osiem tysięcy sztuk o wartości ponad czterdziestu trzech miliardów dolarów, zakupionych po średniej cenie sześćdziesięciu siedmiu i pół tysiąca dolarów za bitcoina. I zobaczcie też, że jeszcze pół roku temu Saylor posiadał jedynie połowę tego, co ma teraz, więc widać, że ostro rzucił się na akumulację cyfrowego złota. Wiadomo, że gdyby on chciał sprzedać to wszystko naraz, to teraz Bitcoin by pewnie spadł na siedem dych, nie? Bo na sześćdziesiąt tysięcy, ale tak się nie robi. Te duże firmy też mają pewnego rodzaju regulacje, ktoś nad nimi sprawuje pieczę, żeby oni nie po prostu tutaj miotali tak tymi rynkami finansowymi, żeby nie wpływali na to, co potencjalnie się z nimi dzieje, żeby nie manipulowali tą ceną na swoją korzyść lub niekorzyść. Po prostu takie duże batche tych kryptowalut, tak samo jak w momencie, gdy jest się wielkim shareholderem jakiejś akcji notowanej na przykład na S and P pięćset, nie mogą i nie powinny być sprzedawane naraz. Często są to deale O T C, też nie na giełdach, co bezpośrednio od razu nie wpływa na cenę, tak? Ale w długim terminie sprawia, że podaż bitcoina się zmienia, gdzie po czasie może on zareagować i po prostu pozytywnie to sprawia, że one wypadają z obiegu. Jeżeli taka osoba czy podmiot je trzyma dalej, to tym samym cena może rosnąć. Więc mm, wiadomo, że Saylor, jego postać, jego zakupy to budzi sporo kontrowersji, ale jedno jest pewne, no jego strategia ma ogromny wpływ na rynek i to pokazuje, jak poważnie traktują przyszłość właśnie kryptowalut. Więc inne firmy się inspirują tym wszystkim i z czasem dokupują bitcoina coraz więcej. Na przykład Metaplanet, japońska spółka, zakupiła parę dni temu bitcoina łącznej wartości trzynastu milionów dolarów. Może nie jakoś dużo, ale jednak cały czas takie zakupy mają miejsce. I większość tych tutaj aktywów rezerwowych w bilansach właśnie spółek giełdowych to jest taka strategia, która jest relatywnie nowa, nie została jeszcze w pełni udowodniona, udokumentowana. Jest to pewnego rodzaju koncepcja. I pytanie, ile spółek giełdowych obecnie realizuje tę strategię, zaraz wam pokażę i opowiem. Ale chodzi o sam fakt, że one raczej nie planują zbyt szybko się tego pozbywać, bo tak jak nazwa wskazuje, są to strategiczne aktywa rezerwowe, tak? Czyli coś, co w razie czego się dotyka, a nie się tym operuje mega aktywnie. I zgodnie z danymi Bitcoin Treasuries jest osiemdziesiąt dziewięć takich spółek. No, zdecydowana większość z nich to nie są liderzy w swojej branży, ale podejrzewam, że taka liczba to znacznie więcej niż kiedykolwiek się wcześniej spodziewano. Jak kiedyś pierwsza firma kupiła bitcoiny, to było wow, tak? A mowa tutaj o spółkach giełdowych dużych. I wiecie, nowa koncepcja, jak w przypadku większości z nich związanych z krypto, no pytanie, czy zobaczymy więcej takich działań, co wspomoże rynek. A według najnowszego raportu firmy analitycznej, jest taka, która się nazywa Architect Partners, to do dwa tysiące trzydziestego roku jedna czwarta, słuchajcie, dwadzieścia pięć procent firm z indeksu S and P pięćset będzie bitcoina posiadała w swoich rezerwach, więc niech ktoś mi powie, że to jest wszystko chwilowa moda, jeżeli chodzi o cały rynek kryptowalut. No nie jest tak, nie? Jeżeli jedna czwarta największych firm na świecie, w Stanach przynajmniej, największych firm w Stanach będzie posiadała bitcoiny jakiekolwiek, to znaczy, że to już jest mass adoption i mainstream, jest to bardzo powszechne, co spowoduje pewnie do tego czasu wyższe wyceny w kolejnym cyklu. On-chainowo też widzimy, to nam pokazuje, że obecnie trwa wzmożona akumulacja bitcoinów przez długoterminowych posiadaczy. W obecnym cyklu po prostu rozwija się pewna unikalna dynamika rynkowa.
e, naprzemienne fale dystrybucji, akumulacji ze strony właśnie long-term holderów, co tworzy bardziej kontrolowane i takie stabilne środowisko rynkowe. Na tym wykresie też tutaj widzicie falę dystrybucji i akumulacji ze strony tych long-term holderów, a faza akumulacji właśnie ma miejsce i to jest równowaga między tymi falami, która sugeruje, że obecny rynek po prostu znajduje się w znacznie bardziej zrównoważonej i dojrzałej fazie niż w poprzednich cyklach, a jeżeli ten trend się utrzyma, e, czyli właśnie te okresy intensywnej realizacji zysku będą systematycznie zrównoważone przez reakumulację, to to może sprzyjać dalszej kontynuacji hossy w takiej już bardziej stabilnym tempie, na czym by nam zależało i o czym wspominałem, że super by było, gdybyśmy zobaczyli po tym ewentualnym dead crossie e, na przykład wzrosty na Bitcoinie rzędu dziesięć do dwudziestu procent miesięcznie przez sześć miesięcy, co dałoby nam sto parędziesiąt tysięcy dolarów za Bitcoina do końca trzeciego kwartału. Wiecie, nie byłoby już aż takich euforycznych szczytów, równie dramatycznych spadków, gdyby ta sytuacja się ziściła i miała miejsce. I to wskazuje też właśnie na możliwe powstawanie takiego nowego typu cyklu, który, jak wiecie, trochę się zmienił, bo cykl cyklowi nierówny to po pierwsze, po drugie, dużo się mówi, że ten cykl już nie działa i nie działa tak jak poprzednie, szczególnie jeżeli chodzi o altcoiny. Po trzecie, trochę zostaliśmy tutaj może oszukani, czy trochę tutaj rzeczywiście inaczej sprawa się ma, bo aktualnie ten cykl potencjalnie może wykształcić się w coś, co sprawi, że ludzie będą mniej podatni na panikę, że będzie bardziej kontrolowany przez inwestorów o dłuższym horyzoncie inwestycyjnym, co może też przedłużyć trochę trwanie tej hossy, bo tutaj, patrząc na takie nowsze dane, to zobaczcie, zwróćmy uwagę sobie na rosnący od połowy marca Open Interest i ten wzrost, który macie przed oczami, to sugeruje rosnące coraz bardziej zaangażowanie właśnie inwestorów na rynku z dźwignią. A rosnący Open Interest może mieć oczywiście, jak to historia pokazywała niejednokrotnie, istotny wpływ na trend cenowy Bitcoina, bo często wskazuje to na to, że więcej inwestorów angażuje się w rynek, co po prostu może wskazywać, że oczekują oni zmiany trendu. No that's simple. Ja wam przypominam, że moje wszystkie zagrania totalnie bezpłatnie są na grupie telegramowej, link jest w opisie, tam mówię, co kupuję, jak otwieram longi, ta tabelka z zagraniami, którą macie przed oczami, tylko tam ją znajdziecie, więc zachęcam do dołączenia, jeżeli chcecie być na bieżąco, bo na YouTube nie jestem w stanie wszystkiego wrzucać tak od razu, tylko robię te filmy, trochę to trwa, a tam każdego dnia coś publikuję i was informuję, jesteście ze mną wtedy up to date. No ale idąc dalej, patrząc prawdzie w oczy, to cała uwaga w obecnym momencie na rynku pozostaje skupiona na Bitcoinie. Altcoiny pozostają wyraźnie w cieniu, tak? No po prostu widać to zresztą po wykresie dominacji Bitka, która stale rośnie, wybija obecnie wartości ponad sześćdziesiąt dwa procent. Zmiany trendu, jakiejś takiej narracji, żeby miało to nastąpić, póki co nie widać. I w moim ostatnim materiale mówiłem, że apetyt na ryzyko zwiększy się dopiero wtedy, gdy Rezerwa Federalna poprawi warunki monetarne. I na razie Bitcoin wiedzie prym, przyciąga znaczną część kapitału na rynek. Szczególnie instytucje robiły tutaj spore zakupy w pierwszym kwartale. Według firmy, patrzcie na to, CryptoQuant, to publiczne przedsiębiorstwa kupiły niemal dziewięćdziesiąt dwa tysiące bitcoinów w pierwszym kwartale dwudziestego piątego roku. To tylko publiczne przedsiębiorstwa, co sprawia, że jest to około pół procent całkowitej podaży aktualnej. I mimo widocznej akumulacji nie miało to odzwierciedlenia w cenie niestety, bo Bitcoin spadł z dziewięćdziesięciu czterech i pół do osiemdziesięciu dwóch i pół tysiąca, ale gdyby tych zakupów nie było, no to byłoby jeszcze gorzej lub one właśnie zażrą z opóźnionym zapłonem, gdy rynek zobaczy, że rzeczywiście podaż jest mniejsza, bo zakupy mogły być zrobione O T C, czyli właśnie out the C E X, co sprawia, że no nie były one gdzieś tam przez market makerów wychwycone, ludzie nie widzieli tych, tej trakcji, tych zakupów czy sprzedaży, co po prostu może z opóźnionym zapłonem zadziałać pozytywnie akurat, jeżeli jeszcze nie zadziałało. Więc no to po prostu sugeruje, że Bitcoin jest atrakcyjny dla większych podmiotów i korekta ich po prostu nie zniechęca do zakupów, więc zakładają, że będzie trwało to wszystko w najlepsze. I w tym poście, kolejnym tutaj, mamy potwierdzenie tego, co mówiłem przed chwilą. Największymi kupcami w pierwszym kwartale były Tether i MicroStrategy. Te dwa podmioty odpowiadały prawie za sto procent wszystkich zakupów w ciągu ostatnich trzech miesięcy, a dziś dostaliśmy też newsa o tym, że kolejne firmy chcą kopiować strategię Saylora. Tu widzimy po prostu, że podmiot z Indii o nazwie JetKing planuje zebrać fundusze na poczet inwestycji w Bitcoina. Również dzisiaj dowiedzieliśmy się, że GameStop zebrał półtora miliarda dolarów na zakup Bitcoina. Ogłosili oni plan zebrania kapitału równo tydzień temu i widzimy, że szybko udało im się zrealizować ten cel, bo po prostu niemal każdego dnia dostajemy wiadomości, które potwierdzają nam, że ten cykl jest wyjątkowy pod względem adopcji Bitcoina jako takiego strategicznego aktywa przez większych inwestorów na całym świecie. Ten trend również widać na Glassnode, bo tutaj mamy wskaźnik, który pokazuje liczbę jednostek, które trzymają tysiąc lub więcej bitcoinów i zobaczcie to. Jak bardzo ten obecny cykl po prostu różni się od poprzednich, widać gołym okiem, bo w dwóch poprzednich hossach wieloryby, tak, zaczęły sprzedawać już w roku halvingowym, gdy cena zaliczyła spore wzrosty, ale gdy była ona nadal daleko od swojego cyklicznego szczytu i to był wtedy proces tak zwanego ubierania ulicy w bitcoina w momencie trendu wzrostowego podczas jego trwania. I zauważcie teraz właśnie, kiedy liczba wielorybów wyznaczała swój dołek. No dwa razy było to w okolicach cyklicznego dołka na bitcoinie, wtedy więksi gracze zaczynali powoli kupować i patrzcie, jak to w tym cyklu teraz wygląda. Od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ten wskaźnik jest cały czas w trendzie wzrostowym. Nadal nie widzimy żadnych oznak dystrybucji ze strony wielorybów, co według mnie przekłada się na dwa najważniejsze wnioski. Po pierwsze taki, że Bitcoin przechodzi globalną legitymizację i ta widoczna akumulacja przez rządy czy firmy publiczne może pomóc mu dojść nawet do stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy dolarów do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jeżeli polityka monetarna będzie sprzyjała. I po drugie, brak dystrybucji ze strony bitcoinowych wielorybów na pewno się przekłada w jakiś sposób na kondycję Ethereum i altcoinów, bo w poprzednich cyklach inwestorzy wcześniej wychodzili z bitcoina, aby wejść w alty, które oferowały większe stopy zwrotu, a w tym cyklu jeszcze tego nie widzimy, więc nie było takiej mega migracji z bitcoina do altów. Była okresowa i potem, wiecie, podkulenie ogona, powrót do bitka, a nie pozostanie w tych altcoinach na dobre. I to też większe zaufanie do bitcoina przekłada się właśnie na stale jego rosnącą dominację. A drugą taką najważniejszą kwestią, którą właśnie teraz wam opowiem, jest to, no, że sprawa wygląda tak, jak wygląda z Fedem i z ich obecną polityką monetarną, co faworyzuje samego Bitcoina. E, omówiłem to wszystko w tym filmie o Ethereum, do którego raz jeszcze odsyłam, jest to ostatni film na kanale, gdzie pokazuję właśnie dokładnie i dlaczego Ether jest tak słaby i co się musi stać, żeby w końcu zaczął sobie radzić lepiej w tym cyklu. I zanim przejdziemy teraz do altcoinu, do tego, co u nich słychać, jak się mają, jak się sprawy po prostu kształtują, to pamiętajcie, że w opisie macie playlistę, jak poprawnie tradować. Tam jest ponad dwadzieścia materiałów o rozgrywaniu spadków, wzrostów, o rozgrywaniu korekt, o po prostu moim podejściu do tradingu na lewarze i bez lewaru też na spocie. Dlatego zobaczcie sobie koniecznie, tam wszystko tłumaczę w tej playliście, jest ona na kanale. Warto sobie te filmy pooglądać, poświęcić parę godzin i odświeżyć wiedzę lub po prostu się czegoś nauczyć. Update pierwszy to taki, że B N B E, może mieć w przyszłości swoje kolejne pięć minut chwały i może mo-, mocno przebić all-time high, bo VanEck złożył wniosek o E T F dla tego altcoina, więc zobaczymy, jak się zachowa. Do tego właśnie, jeżeli chodzi o resztę takich altcoinowych tutaj szaleństw, to ten wyścig trwa, tak? Bo o E T F-y składają się kolejne wnioski. Oprócz tego, że mamy wniosek na Solanę, na X R P, na Litecoinie, tak? To w marcu dołączy też wniosek o Avalanche E T F, też ciekawostka. Również jest jeden altcoin, który ma się dobrze. Chodzi oczywiście o stablecoin, na U S D C. Mm, wiem, że pierwszego kwietnia już był wczoraj, ale still po prostu jego kapitalizacja osiąga nowy all-time high, wynosi sześćdziesiąt miliardów dolarów i market cap się podwoił w ciągu roku, więc U S D C jest pewnie też z uwagi na regulacje w Europie, na niektórych giełdach i podmiotach, po prostu wybierane teraz jako pierwszy stablecoin również w wielu parach. Na razie na Bybicie wszystko jest, tam działa i nie trzeba nic robić. W ogóle też kapitalizacja stablecoinów wszystkich na rynku wzrosła w ciągu roku ponad sześćdziesiąt procent, co też świadczy o tym, że zainteresowanie nimi nie słabnie, że ludzie skorzystają z nich też do płatności, tak jak mówiłem wam z tą kartą na przykład Kast, nie? Jak ktoś chce odebrać swoją drogą właśnie dwadzieścia pięć dolarów bonusu, czyli sto złotych na płatności kartą kryptowalutową, mieć też dostęp do tutaj możliwości uzyskania cashbacku i niższych prowizji i cashbacku aż do osiemnastu procent, słuchajcie, z wydatków, czyli jeżeli wydacie sto dolarów, to otrzymujecie osiemnaście dolarów w ich kryptowalucie, która niedługo wyjdzie. E, wydacie na cokolwiek, na strzyżenie psa, zakup flaszki w Tesco, czy wakacje za granicą, to się stakuje, zależy jaką kartę macie, macie ją przed oczami teraz, więc odbierzcie sobie ten bonus, mm, wystarczy się zarejestrować, firma jest pod singapurskim regulatorem, więc zapewne wszystkie tutaj regulacje w Europie ich nie dotyczą, nie wiem dokładnie jakie dotyczą, a jakie nie, ale wolę korzystać z takiej karty osobiście, która jest gdzieś tam poza Europą i właśnie te stablecoiny, dlatego o tym mówię, są przypisane bezpośrednio do tych wszystkich, wiecie, kart płatniczych, do jakichś DeFi'owych spraw, przez co ludzie po prostu je trzymają nawet w formie alternatywy do gotówki, dlatego też tutaj to wszystko tak mocno rośnie, jeżeli chodzi o ich kapitalizację. Też kolejny taki duży altcoin, który mam w portfelu. Swoją drogą jestem ciekawy, czy chcecie o nim dedykowany film. Chainlink, tak? Tutaj o nim mowa, o Linku. To oni uruchomili Payment Abstraction. To jest taki nowy system, który pozwala płacić za usługi sieci tokenami Gas, czyli na przykład Ethereum czy B N B lub stablecoinami. I co kluczowe, to jest to, że tokeny są następnie automatycznie konwertowane na Linka dzięki nowemu systemowi, więc to upraszcza integrację Chainlinka, zwiększa adopcję, każda opłata generuje na niego popyt, co wzmacnia jego tokenomię, więc system docelowo nagradza stakerów Link realnymi opłatami z sieci i w efekcie to działa tak, że ta zmiana może okazać się bardzo bycza dla, dla tokenów w długim terminie, ponieważ wprowadza taki nowy, stały strumień zapotrzebowania na Link w ich ekosystemie, a to może przyczynić się do wzrostu ceny po prostu, tak? Więc jeżeli chcecie analizę Linka potencjalnie na tym aktualnym etapie, gdzie nagrywałem już o X R P, o Solanie, o Litecoinie, macie te filmy wszystkie w prawym górnym rogu, wam poprzypinam jeden po drugim i pokazałem miniaturki wam teraz właśnie na filmie, żebyście sobie odnaleźli te filmy u mnie na kanale, no to rzeczywiście, e, dajcie znać, nagram chętnie, kciuk w górę i komentarz, link, będę wiedział, że jest zainteresowanie, jeżeli też komentarze będą miały dużo serduszek. No i jak na moim Telegramie jesteście, to pewnie wiecie, że Chainlink to jest jeden z moich faworytów, jeżeli chodzi o rynek altów. Lider sektora R W A cały czas się rozwija, dlatego też uznałem właśnie, że fajnie byłoby o tym nagrać. No ale wiecie, pomimo słabego price action na rynku altcoinów, to widać, że fundusze inwestycyjne są bardzo zainteresowane tutaj tym oferowaniem produktów opartych właśnie o nie, bo w długim terminie też uważam, że rynek altów będzie miał się bardzo dobrze. Pytanie, kiedy to nastąpi w końcu. W terminie kilku miesięcy dużo wskazuje na to, że prędzej czy później alt season też powinien być. Do trzech razy sztuka mieliśmy, wiecie, w zeszłym roku alt season w listopadzie, na początku grudnia, mieliśmy w marcu w zeszłym roku, ale być może po pół roku ponownie gdzieś tam on zagości, czy teraz w czerwcu, czy we wrześniu dopiero, zobaczymy, ale bo-, warto być przygotowanym, po prostu sobie trochę tych faworytów powybierać. Powoli, powoli też się zbliża Q E, czyli okres luzowania wa-, warunków monetarnych. Na ostatnim posiedzeniu F O M C dwa tygodnie temu mieliśmy pauzę, ale równocześnie Jerome Powell powiedział coś bardzo znaczącego dla rynku aktywów ryzykownych, bo pomimo, że była pauza, to Fed pośrednio obniżył stopy procentowe, podejmując decyzję o spowolnieniu tempa redukcji swoich zasobów obligacji skarbowych. I to było jedno z najważniejszych wydarzeń w marcu, ponieważ rynek po prostu dostał pozytywną informację, że Q T jest spowalniane. Od pierwszego kwietnia Fed sprzedaje już czterdzieści zamiast sześćdziesięciu miliardów dolarów miesięcznie, a Rezerwa Federalna przyjęła strategię takiego powolnego przechodzenia z zacieśniania do luzowania ilościowego. Jeżeli chodzi jeszcze o plany na obniżanie stóp procentowych, to póki co w maju osiemdziesiąt trzy procent rynku obstawia dalej pauzę, a proporcja no oczywiście może ulec zmianie, na przykład na korzyść obniżek, jeżeli Fed dostanie sygnały ochłodzenia rynku pracy i spadającą inflację, gdzie czekamy cały czas na te informacje. Wczoraj chociażby za to wyszedł raport JOLTS, tak, który wykazał, iż w lutym było otwartych mniej miejsc pracy niż oczekiwano, co potencjalnie jest jakimś indykatorem spadku zatrudnienia, ale niepełnym. A w momencie nagrywania tego materiału no, zostanie też ujawniony raport o zatrudnieniu w sektorze pozarolniczym, a w piątek pamiętajcie, że mamy N F P Day, czyli kolejny bardzo ważny raport z rynku pracy. Zazwyczaj giełda mocno reaguje na publikację tych danych, więc uważajcie na swoje pozycje na dźwigni, ponownie zabezpieczcie je może stop lossami i tak dalej. Więc jeżeli dane w tym tygodniu wykazałyby pogorszenie rynku pracy, a odczyty inflacyjne w następnych tygodniach pokazałyby spadek inflacji, to jest to pewien argument dla Fedu, by móc obniżać stopy procentowe już w maju. A póki co szansa na obniżki w maju jest niska, ale w czerwcu większość rynku obstawia kolejną obniżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych i kolejny zastrzyk gotówki do rynków. Więc no, ostatecznie na to liczę, bo luzowanie monetarne dobrze wpływa na aktywa ryzykowne, czyli właśnie nasze kryptowaluty, nasze altcoiny, nasze Ethereum, naszego Bitcoina. Więc będę wam powtarzał, żeby nie skupiać się za bardzo na lokalnych zmiennościach na rynku, bo prognoza na kolejne kilka miesięcy jest nadal pozytywna. Więc szczególnie dziś, tak, że mamy te taryfy Trumpa, nieco mogą podbić niepewność inwestorów, ale długoterminowo wiemy, że Fed będzie naprawiał płynność i wiele wskazuje na to, że wakacje stopy będą znowu obniżane i niewykluczone, że wtedy właśnie zakończy się Q T. Jeszcze na końcu tutaj zobaczcie na ten wpis, który pokazuje korelację między cyklem płynności a ceną Bitcoina. Za każdym razem, gdy na wykresie pojawia się ta zielona kropka, to Bitcoin wchodzi w banana zone w przeciągu kolejnych kilku, kilkunastu miesięcy i teraz jesteśmy we wczesnych fazach poprawy płynności.
I jeżeli ten kurs się utrzyma, to kryptowaluty powinny wchłonąć ten nowy kapitał na rynku, co przełoży się na wzrosty. A wskaźnik, jeszcze jako taka ciekawostka Wam dorzucę, tutaj, który macie przed oczami, ryzyka rynkowego, tak go się nazywa. Tutaj on spada od połowy stycznia, to jest dobry znak. Najważniejsze jest to, że rentowność dziesięcioletnich obligacji spada, a to oznacza, że rynek długu nie daje nam sygnału, że wielki crash się zbliża w najbliższym czasie, więc do tego ta spadająca rentowność oznacza, że ta furtka przypływu kapitału do aktywów ryzykownych pozostaje otwarta. Ja pod to gram, że jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nadejdzie moment, kiedy kryptowaluty na tym skorzystają i kiedy jeszcze będzie dobrze. Więc jeżeli jesteście ciekawi tego, co będzie działo się dalej, zostańcie na kanale na dłużej, subskrybujcie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Wszystkie linki są w opisie do Telegrama, do tutaj newslettera, gdzie są raporty, do tej karty kas, gdzie macie do osiemnastu procent cashbacków i tak dalej. Wszystko sobie spójrzcie. Również playlista tradingowa tam jest, a w prawym górnym rogu przypinam Wam film, poradnik o giełdzie Bybit. Jeżeli chcecie korzystać z giełdy, z której ja korzystam, mieć wszystkie bonusy do odbioru, które są wyszczególnione w poście, który jest na samej górze w opisie. Zapraszam serdecznie, zobaczcie sobie, trzymajcie się, cześć. Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną. Każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, N F T, ani żadnych innych aktywów cyfrowych. Po prostu każdy samemu podejmuje tutaj świadomie decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału. Uważaj przy większych inwestycjach. Zachowuj szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza rynku kryptowalut, jest dużo oszustw i kryptowaluty cechują się wysoką zmiennością. Szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli na takowe się w ogóle decydujesz. Najbezpieczniejsze historycznie są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba raczej powinna zacząć, jeżeli w ogóle akceptuje jakiekolwiek ryzyko. Filmy, które publikuję na tym kanale oraz wszystkie inne informacje, analizy, posty, jakie są na moich social media skorelowanych z tym kanałem, na przykład na Instagramie, Discordzie, Telegramie, TikToku, traktuj wyłącznie edukacyjnie, a za rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.